Dopiero co skończyliśmy Great American Bash i Fyter Fest, a już wkraczamy na ostatnią prostą do Extreme Rules. Czy teoretycznie najbardziej ekstremalna gala w roku rzeczywiście będzie tak hardkorowa? Jak będzie prezentować się sama karta tego pay-per-view? Panie i panowie, ja nazywam się Paweł z What is Wrestling i zapraszam na podsumowanie tygodnia. Monday Night Raw rozpoczęliśmy od V I P Lounge hostowanego przez M V P. Gościem specjalnym był pretendent do mistrzostwa W W E Dolph Ziggler. Jednak stypulację jego pojedynku z Drew McIntyrem poznamy dopiero na samym Extreme Rules. M V P pochwalił strategię Dolpha oraz skarcił niewdzięczność McIntyre'a. To Ziggler go przygarnął i sprowadził na Raw, a w zamian nie dostał nawet podziękowań. Na te słowa odpowiedział sam McIntyre. Drew powiedział, że nic Dolphowi nie zawdzięcza, bo ten chciał go tylko wykorzystać. Jednak na Extreme Rules Drew skrzywdzi Zigglera. Po tych słowach wymierzył rywalowi cios w twarz, po czym opuścił ring. Pierwszą walką gali był Elimination Tag Team Match między Viking Raiders a Andrade i Angelem Garzą. Najpierw został wyeliminowany Eric, po tym jak Andrade wykonał mu Hammerlock D D T. Jednak krótko po tym Andrade sam został wyeliminowany przez Ivara. W końcu Angel Garza przyniósł zwycięstwo swojej drużynie po pomocy ze strony Andrade. Wygląda więc na to, że Latynosi zagrzebali topór wojenny i są gotowi, by podjąć Street Profits. Następnie miało się odbyć starcie o tytuł dwadzieścia cztery siedem między R-Truthem a Akirą Tozawą. Jednak zanim do samej walki doszło, na arenie pojawiła się Shayna Baszler. Powaliła ona Tozawę i jego armię ninja. R-Truth jednak w końcu ruszył głową i opuścił ring, zanim jeszcze również jego dopadła Shayna. Potem Baszler wygłosiła promo, gdzie powiedziała, że znów wraca do gry i zniszczy każdego, kto stanie jej na drodze. Później promo wygłosił Seth Rollins. Na Extreme Rules zmierzy się on z Rey Mysterio w Eye for an Eye meczu. Rollins nie chce uwierzyć, że Mysterio naprawdę poprosił o taką walkę, a W W E się na to zgodziło. Seth nigdy nie chciał zrobić niczego złego Reyowi, a już w tę niedzielę zmierzą się w najbardziej barbarzyńskim meczu w historii tej federacji. Rollins będzie zmuszony całkowicie oślepić Mysterio, przez co ten już nigdy nie będzie w stanie zobaczyć twarzy swojego syna. Sethowi przerwał Kevin Owens. Oczywiście nazwał Rollinsa śmieciem i tak dalej. Następnie w to wszystko wmieszali się Murphy i Aleister Black. Doprowadziło to do starcia między Murphym i Blackiem, które zakończyło się dyskwalifikacją na wskutek interwencji Rollinsa. Po tej walce na arenie pojawili się Rey Mysterio i Dominic. To zaś pokierowało nas do pojedynku Setha Rollinsa z Kevinem Owensem. I to starcie zakończyło się zwycięstwem Owensa. Następnie Randy Orton zmierzył się z R-Truthem. Oczywiście walka potrwała kilka sekund, ponieważ Randy wygrał starcie po jednym R K O. Po walce chciał zaatakować Trutha, jednak przerwał mu Big Show. Za tydzień na Raw odbędzie się Unsanctioned Match między Ortonem a Showem. W walce wieczoru mistrzynie tag team Sasha Banks i Bayley broniły swoich tytułów przeciwko Kabuki Warriors. Po kilkunastu minutach Banks zmusiła Kairi Sane do poddania się, dzięki czemu mistrzynie zachowały swoje tytuły. I tak zakończyliśmy Raw.
Najnowszy odcinek N X T otworzył nikt inny jak świeży mistrz N X T i N X T North American, Keith Lee. Keith oczywiście powiedział, że od dawna czekał na ten moment i jest wiele osób, którym chce podziękować. Jednak osobą, której jest najbardziej wdzięczny, jest Dominik Dijakovic. Wtedy wywołany Dijak pojawił się na arenie. Keith stwierdził, że to dzięki ich rywalizacji Lee znajduje się na tak wysokiej pozycji. Dlatego też chce, aby to Dominik był pierwszą osobą, przeciw której będzie bronił obu mistrzostw. A do tego starcia dojdzie dzisiaj. Pierwszym starciem dzisiejszego show była kolejna walka między Damienem Priestem a Cameronem Grimesem. Ostatnia potyczka tej dwójki zakończyła się brudnym zwycięstwem Grimesa. Tym razem pojedynek zakończył się czysto, a zwycięzcą okazał się Damien Priest. Kolejną walką był pojedynek między Shotzi Blackheart a Indi Hartwell. Pod koniec pojedynku na arenie pojawili się Robert Stone i Aliyah. Zainterweniowali oni w pojedynek i doprowadzili do porażki Blackheart. Widocznie Shotzi jeszcze nie wie, w co się wpakowała, wchodząc w konflikt z potężnym Robertem Stone'em. Później czekał nas pojedynek między Keithem Lee a Dominikiem Dijakoviciem, bo jak się okazuje, wciąż dostaliśmy tych walk za mało. Pojedynek wygrał oczywiście double champion Keith Lee, jednak po walce na arenie pojawiła się Scarlett. Podeszła do ringu i wysypała na nim klepsydrę rozbitą w drobny mak. Później na zapleczu Karrion Kross wdał się w bójkę z Dominikiem Dijakoviciem. A dzisiejszą walką wieczoru było starcie o tytuł kobiet N X T. Io Shirai broniła swojego mistrzostwa przeciwko Tegan Nox. Przypomnijmy, że Tegan zdobyła miano pretendentki dwa tygodnie temu na Great American Bash. Ostatecznie jednak musiała uznać wyższość Japonki. Po walce Io Shirai została zaatakowana przez Dakotę Kai. W tym tygodniu zamiast normalnego epizodu Dynamite otrzymaliśmy kolejny odcinek specjalny, a było to Fight for the Fallen, a show otworzyło starcie o tytuł T N T. Cody stanął w obronie swojego tytułu przeciwko Senomu Kissowi. Niestety sama walka nie była bardzo angażująca, ponieważ Cody wyjątkowo nie krwawił. I to oczywiście on odniósł zwycięstwo. Następnie odbyło się starcie, które dla wielu osób było zapewne dream matchem. Mowa oczywiście o walce F T R versus Lucha Bros. Tydzień temu Luchadorzy zdobyli zwycięstwo dla swojej drużyny w eight-man tag team meczu. Dzisiaj z kolei nie mieli tyle szczęścia i musieli uznać wyższość X-Revival po tym, jak Dax Harwood zdjął Phoenixowi maskę. Twarzy nie ujrzeliśmy, jednak dowiedzieliśmy się, że Phoenix jest łysolem. Po walce na arenie pojawili się The Butcher and The Blade. Pokazali, że ukradli oni kluczyki do samochodu F T R. Jednak szybko zostali zaatakowani przez Young Bucks, którzy oddali klucze właścicielom. Dołączył do nich również Kenny Omega, który zaproponował X-Revival zimne piwo. Ci jednak otworzyli puszki i wylali ich zawartość na głowę Kennego, po czym opuścili ring. Później czekał nas promo ze strony Chrisa Jericho. Powiedział on, że dotarły do niego wieści, że ludzie chcą jego rewanżu z Orange Cassidy. Jednak Jericho już teraz ogłasza, że do rematchu nie dojdzie. Wtedy pojawił się sam Cassidy. Ten jednak nie odezwał się oczywiście ani słowem i jedynie podniósł swój kciuk do góry, po czym szybko go upuścił. I w tym momencie całe Inner Circle zostało oblane sokiem pomarańczowym z sufitu. Wy się śmiejecie, a Ortiz prawie się tam utopił. Następnie czekała nas walka Sześcioosobowa między The Elite a Jurassic Express. Po kilkunastu minutach pojedynek oczywiście wygrali eliciarze, po tym jak Kenny Omega zaaplikował One Winged Angel Markowi Stuntowi. Po walce atakował on jeszcze Stunta, aż bracia Jackson musieli go powstrzymać. Następnie otrzymaliśmy promo ze strony Nyla Rose. Tydzień temu ogłosiła ona, że zatrudniła menadżera, a dziś dowiedzieliśmy się, o kim mowa. Okazało się, że nowym menadżerem Nyli Rose jest Excuse me! Vickie Guerrero. W walce wieczoru John Moxley bronił swojego tytułu przeciw Brianowi Cage'owi. Ten zdobył miano pretendenta na Double or Nothing, pokonując ośmiu innych zawodników w ladder meczu. Dzisiaj jednak poniósł porażkę po tym, jak Mox założył mu dźwignię, a Taz rzucił na ring ręcznik. Po walce Cage zaatakował Johna i na pomoc przybył mu powracający Darby Allin. SmackDown rozpoczęliśmy walką Cesaro z Big E. Na Extreme Rules The New Day staną w obronie swoich tytułów Tag Team przeciw Shinsuke Nakamurze i Cesaro. Zwycięzca dzisiejszego starcia miał dostać przywilej wybrania stypulacji do walki na Extreme Rules. Dzięki pomocy Nakamury walkę wygrał Cesaro. Po pojedynku obie drużyny ponownie wdały się w bójkę z obecnością stołu. I jak się później dowiedzieliśmy, w tę niedzielę cała czwórka zmierzy się w Tag Team Tables meczu. Następnie byliśmy świadkami kolejnego Moment of Bliss hostowanego przez Alexę Bliss i Nikki Cross. Alexa zapowiadała, że dzisiejszy gość będzie kimś bardzo wyjątkowym. W pierwszym momencie Nikki pomyślała, że chodzi o nią, ale Bliss szybko sprowadziła przyjaciółkę na ziemię. Później Alexie przerwały Sasha Banks i Bayley, która w tę niedzielę będzie bronić swojego tytułu przeciwko Nikki Cross. Jednak w końcu Bliss doszła ponownie do głosu i wyjawiła, że dzisiejszym tajemniczym gościem jest Raw Women's Champion Asuka. Doprowadziło to do tag team meczu między Sashą i Bayley, a Asuką i Nikki. Ostatecznie walkę wygrały mistrzynie tag team po tym, jak Bayley przypięła Cross z zaskoczenia. Następnie otrzymaliśmy kolejny epizod Firefly Funhouse, jednak tym razem przenieśliśmy się na bagno Wyatta. Bray wydał promo w swoim starym stylu, gdzie stwierdził, że wie, iż w Braunie Strowmanie jest jeszcze ten potwór, którego sam stworzył. Następnie przenieśliśmy się na arenę, gdzie Braun zmierzył się z J J Joker Morrisonem. Przed samą walką Strowman powiedział, że jedyne, czego się teraz boi, to że sam zmieni się w Fienda. Dlatego też na bagnie Wyatta musi dopaść Braya, zanim on dopadnie go. W końcu przeszliśmy do samej walki, którą szybko wygrał mistrz Universal. W walce wieczoru A J Styles stanął w obronie swojego tytułu interkontynentalnego przeciw Mattowi Riddle. Kilka tygodni temu Matt pokonał Stylesa w swoim debiucie. Niestety dziś nie był w stanie powtórzyć tego wyczynu i musiał uznać wyższość Stylesa. Po walce panowie podali sobie dłonie, jednak Riddle został szybko zaatakowany przez King Corbina. Z naszej strony to już tyle, a jaka tygodniówka podobała wam się najbardziej w tym tygodniu? Czekacie na Extreme Rules? Jak tak, to na jaką walkę najbardziej? Dajcie nam znać w komentarzach i wpadnijcie również na nasze profile społecznościowe i grupę na Facebooku. Trzymajcie się i cześć!